To nagranie zaczniemy od uzupełnienia kilku podstawowych elementów, które powinniśmy umieścić w klasie doubly linked list, żeby uznać ją za kompletną. Dlatego tworzymy konstruktor bezargumentowy. Doubly linked list wystarczy w wersji domyślnej. Potem doubly linked list i tworzymy konstruktor kopiujący. Piszemy for auto ampersand v dwukropek other. Dzięki temu, że możemy iterować po obiekcie doubly linked list, robimy taką iterację i za pomocą pushback dodajemy elementy z obiektu other do nowo konstruowanego obiektu. Potem robimy operator przypisania w wersji kopiującej, dlatego piszemy const doubly linked list i przekazujemy obiekt przez stałą referencję. I teraz, jeżeli this jest różny od adresu other, wtedy robimy clear, następnie iterujemy po elementach obiektu other i za pomocą pushback dodajemy do obiektu po lewej stronie. Czyli wykorzystujemy to, co do tej pory pisaliśmy w tych implementacjach. Na koniec oczywiście return gwiazdeczka this. Mamy zatem konstruktor bezargumentowy, konstruktor kopiujący, operator przypisania w wersji kopiującej. Teraz czas na konstruktor przenoszący. W tej sytuacji wystarczy zrobić head, mamy nawias klamrowy, mamy std move, other, head. Później mamy tail, other, tail. Później mamy size underscore i other size underscore. Dalej w ciele konstruktora piszemy other tail równa się null P T R oraz other size równa się zero, czyli klasyczne przenoszenie zasobu. Następnie operator przypisania w wersji przenoszącej. I mamy tutaj if this jest różne od ampersand other. I mamy clear, mamy head, std move, other head. Mamy tail równa się other tail. Mamy size underscore równa się other size underscore. Potem other tail równa się null P T R oraz other size równa się zero. I na koniec robimy return gwiazdka this. Dodajmy do tego jeszcze destruktor w wersji domyślnej. I to jest pakiet rzeczy, które chciałem dodać, żeby obiekty klasy doubly linked list mogły być poprawnie konstruowane, kopiowane czy przenoszone. I teraz w mainie pod separatorem sześć kropka jeden zobaczymy, czy elementy, które dopisałem, spełniają swoje zadanie. Skupimy się przede wszystkim na kopiowaniu i przenoszeniu. W międzyczasie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i odwiedź moją stronę.
I teraz tak, piszemy doubly linked list, tutaj zrobimy std string i mamy copy src na przykład, taka robocza nazwa. Do copy src dodajemy trzy elementy A, B, C, następnie std cout copy src, ale zanim copy src wypiszemy, to piszemy doubly linked list std string copy D S T równa się copy src. Od razu też zrobimy doubly linked list std string copy assign src. Dodamy tutaj dwa elementy A A i B B. Następnie zrobimy doubly linked list std string copy assign D S T. Tutaj dodamy jakiś jeden element, a potem zrealizujemy copy assign D S T równa się copy assign S R C. I w ten sposób mamy taki obiekt, czyli copy S R C, który skopiujemy podczas tworzenia obiektu copy D S T i copy assign D S T, do którego przypiszemy copy assign S R C. W ten sposób pokażemy sobie, czy działają nam te elementy, które odpowiadają za część kopiującą. I teraz tutaj wypiszemy cztery elementy: copy S R C, copy D S T, copy assign S R C i copy assign D S T. Uruchamiamy kod naszej aplikacji i co widzimy? Najpierw widzimy A B C, A B C, czyli faktycznie obiekt, z którego kopiowaliśmy, i obiekt utworzony w wyniku działania konstruktora kopiującego mają te same elementy. Na podobnej zasadzie sprawdziliśmy przypisywanie w wersji kopiującej. Zauważ, że D S T nie ma już w sobie elementu C C, posiada tylko te elementy, które dostał na etapie przypisania od copy assign S R C. To teraz wprowadźmy separator sześć dwa i pod nim zajmiemy się częścią przenoszącą. Piszemy doubly linked list std string, nazwiemy to move S R C i piszemy move S R C pushback A, pushback B i teraz std cout, tutaj piszemy move S R C before move i piszemy move S R C. I teraz robimy doubly linked list std string move D S T równa się std move move S R C. I znowu wypisujemy std cout move D S T moved, odwołujemy się do move D S T, a poniżej move S R C after move i na początek size równa się move S R C size i myślę, że to już nam pokaże, że przenoszenie się powiodło. W tym miejscu jeszcze mamy sugestię, że możemy zrobić const, więc zróbmy to. I od razu zajmiemy się operatorem przypisania w wersji przenoszącej. Doubly linked list std string move assign S R C. Dodajemy dwa elementy, niech to będzie znowu A i B. Następnie doubly linked list std string move assign D S T i znowu dodajemy dwa elementy, tym razem C i D. Na początek wypiszemy std cout move assign S R C before move i wypisujemy to, a potem move assign D S T before move. I teraz piszemy move assign D S T równa się std move move assign S R C i podobne wypisania jak wcześniej, ale już po przenoszeniu, czyli move assign D S T after move i tutaj mamy D S T, a tutaj dla S R C wywołujesz size move assign S R C after move i sprawdzamy ilość elementów w move assign S R C. Uruchamiamy kod, czekamy chwilkę i analizujemy wyniki. I teraz co się dzieje? Jesteśmy pod sześć dwa, tutaj dostaliśmy jeszcze pomocnicze komunikaty, które mieliśmy wcześniej w kodzie, kiedy chcieliśmy sprawdzić, w jakiej wersji są uruchamiane nasze metody. Nie będziemy tego już teraz usuwać, tylko wyciągniemy informacje, które nas interesują. W pierwszej kolejności było move S R C before move. Potem mamy move, w move D S T mamy teraz A B, a move S R C after move ma rozmiar zero. Co by się zgadzało, usuwam tylko ten dwukropek. Potem mamy move assign S R C before move mamy A B C D i after move D S T ma A B, a move assign S R C ma rozmiar zero. Wszystko kończy się w prawidłowy sposób. Operacja przenoszenia zarówno podczas konstruowania obiektu, jak i podczas przypisywania działa poprawnie. I to prowadzi nas do ostatniej metody, którą chciałem Ci pokazać. Chciałem napisać metodę erase, która pozwoli usuwać element z listy reprezentowanej przez obiekt doubly linked list z wykorzystaniem iteratorów. Piszemy iterator erase, jako argument przyjmujemy iterator pos. I teraz jak takie usuwanie będzie wyglądać? Piszemy node gwiazdka node równa się pos get. Wyciągamy raw pointera. Następnie sprawdzamy, czy node nie jest null P T R-em. Jeżeli tak jest, to zwracamy end. Potem node gwiazdka prev. Ustawiamy się na elemencie przed tym, który chcemy usunąć. Jeżeli jest element poprzedni, to w takiej sytuacji piszemy std unique P T R node to delete równa się std move i wiemy, że element przed tym, który chcemy usunąć, nextem, który jest smart pointerem, wskazuje na element, który chcemy usunąć. Następnie prev next przestaje pokazywać na element, który chcemy usuwać, tylko zmieniamy jego przypisanie na element następny po tym, który chcemy usunąć. Jeżeli prev next istnieje, to prev next musi swoim prevem pokazać na prev, który mamy, czyli na element przed tym, który chcemy usunąć. Poprzez szereg tych operacji wyeliminowaliśmy element do usunięcia i jedynym, który wskazuje na ten element, jest ten unique pointer.
który ma charakter lokalny, więc jak ta metoda erase się skończy, to ten unique pointer przestanie istnieć i element do usunięcia nie będzie już wskazywany przez żadnego unique pointera, więc automatycznie będzie zwolniony. Tu jeszcze muszę dopisać else, że jeżeli prev next nie istnieje, to znaczy, że usuwamy ostatni element i wtedy tailem ustawiam się na prev. Jeżeli natomiast nie istnieje element poprzedni, to znaczy, że usuwamy pierwszy element, więc w sekcji else piszemy std unique pointer no to delete std move i tu odwołujemy się do heada. Heada przestawiamy na element następny, a potem sprawdzamy, czy head nie jest null pointerem. Jeżeli nie, to head prev ustawiamy na null P T R-ze, czyli prev tego elementu wskazuje na null P T R, a jeżeli nie mamy heada, to znaczy, że właśnie wyczyściłem całą listę, usunąłem ostatni element, który w niej był i tailem pokazuje na null P T R. Na koniec nie zapominamy o zmniejszeniu size o jeden i zwracamy iterator, który inicjalizujemy. Jeżeli jest prev, to prev next get, czyli pokazujemy na element następny za usuniętym, a jeżeli preva nie było, to zwracamy heada. Oczywiście tutaj używamy raw pointerów, którymi inicjalizujemy obiekt iterator. Przechodzimy do maina, gdzie mamy sekcję siódmą i mamy teraz doubly linked list, std string i teraz jest erase list jeden, nazwy techniczne, żeby Ci było łatwo to wszystko od razu skojarzyć z tym, co robimy. Dodajmy tu parę elementów, A, B, C i teraz std cout. Piszemy before erase A i mamy tutaj erase list jeden, a następnie piszemy erase list jeden, erase i usuwamy za pomocą begin pierwszy element. Usuń pierwszy element, czyli element A. Std cout after erase A i pokazujemy zawartość listy. Zróbmy tu jeszcze jeden odstęp. Zobaczmy, czy na ten moment wszystko działa. I faktycznie w liście mamy tylko elementy B i C. No dobrze, to zróbmy teraz kolejny separator i tworzymy kolejną listę std string erase list dwa. Dodajemy kilka elementów. Mamy więc B, C i D. I teraz std cout before erase B. Mamy erase list dwa. I teraz piszemy auto it b równa się erase list dwa begin i robimy plus plus it b. Przy okazji sprawdzamy, jak sprawnie możemy pracować z iteratorami, które wcześniej przygotowaliśmy. I teraz piszemy erase list dwa, erase i przekazujemy it underscore b. Następnie piszemy std cout after erase b. Dwukropek, wypisujemy elementy spod erase list dwa. Czekamy na wynik działania tego fragmentu kodu. Powinniśmy oczywiście zobaczyć A oraz C oraz D, bo zapomniałem, że w mojej liście mam teraz cztery elementy i tak też jest. Czas na kolejny scenariusz, czyli teraz separator siedem trzy i piszemy doubly linked list std string erase list trzy i mamy tutaj erase list trzy. Znowu musimy dodać kilka elementów, no to na przykład A B C i teraz std cout komunikat before erase C, erase list trzy, nowa linia. Następnie auto it underscore c ustawiamy się na begin i robimy plus plus it c i jeszcze raz na przykład. Oczywiście to, jak dojdziesz do ostatniego elementu, czy którego tylko zechcesz, zależy od ciebie, więc wybierz opcję operacji na iteratorach wygodną i zgodną z twoimi potrzebami. Mamy erase list trzy erase I T C i komunikacik std cout after erase C erase list trzy. Dalej robimy doubly linked list. To może pociągnę od razu kolejny separator siedem cztery i robimy doubly linked list std string erase list cztery i dodajmy teraz tylko jeden element i znowu std before erase a lista czwarta, erase list cztery i od razu erase jako argument erase list cztery begin, a następnie std cout after erase a i pokazujemy erase list cztery. Przy okazji możemy też odwołać się do rozmiaru size równa się erase list cztery size. No dobrze, to znowu odpalmy program, zobaczmy, czy wszystko na ten moment nam się spina, czyli będziemy usuwać ostatni element, będziemy usuwać jedyny element. Tutaj wszystko się zgadza, tutaj też się wszystko zgadza. Idziemy do separatora siedem pięć i piszemy doubly linked list, erase list pięć, dodajemy dwa elementy A i B i tym razem oczywiście na początek komunikat std cout before erase. Będę chciał usunąć element B, ale korzystając tym razem z odwołania erase list pięć end, żeby i to sprawdzić. Tutaj od razu komunikat cout after erase B erase list pięć mamy. I ostatnia rzecz, którą będę chciał pokazać i dopiero wszystko uruchomimy, to usuwanie w pętli, bo i taką potrzebę możesz mieć. Doubly linked list erase list sześć, dodajmy parę elementów A, B, C, D, E, S T D, Cout. I teraz może komunikat before loop erase wypisujemy. Następnie auto it równa się erase list begin. Dopóki it jest różne od erase list sześć, piszemy it erase list erase i t, wypiszę after loop erase i myślę, że to nam wystarczy. Ewentualnie możemy jeszcze tutaj dorzucić size równa się erase list sześć size. Tutaj jeszcze zapomniałem zamknąć nawias i chyba podobną sytuację tutaj zrobiłem, to znaczy tutaj to w ogóle nawias napisałem za wcześnie. No dobrze, uruchamiamy nasz kod, sprawdzamy, czy wszystko się zgadza. W sekcji siedem pięć, kiedy jako argument przekazujemy wynik metody end, nie powinno się nic wydarzyć. W sekcji siedem sześć powinniśmy dostać na koniec pustą listę i tak też jest, size równa się zero. W ten sposób pokazałem Ci różne możliwości pracy z erase. Jak widzisz, wszystkie zakończyły się sukcesem. Nasza aplikacja działa. Mam nadzieję, że klasa doubly linked list pozwoliła Ci zobaczyć, jak korzystać z różnych ciekawych możliwości języka C plus plus. Pokazaliśmy sobie zarówno rzeczy związane z zarządzaniem strukturą danych, jaką jest lista dwukierunkowa, jak również przeszliśmy przez kilka tematów, które możesz spotkać w nowoczesnym języku C plus plus. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i odwiedź moją stronę. Link do niej znajdziesz w opisie do tego nagrania i zapraszam Cię na inne nagrania na moim kanale.